Wierzyłem. Ja nawet słyszałem. Ja nawet słyszałem za ścianą, jak moja mama tak robiła, tak ach, ach, jak mi dobrze, mężu, jeszcze więcej, cztery razy po dwa razy. I za chwilę znowu za ścianą. Ach, ach, jak mi cudownie, nie przestawaj. Bo ja takie rzeczy w zarówce wyczuwałem, co tata z mamą w nocy robi, czy kołdra się rusza, czy się nie rusza, czy sprężyny prykają, czy nie prykają. <laughs> Kurde, ja w zarówce to wiedziałem. Ja nigdy nie wierzyłem, nigdy, że bocian mnie z ciepłych krajów do gniazda w jajeczkach dostawiał. <laughs> Albo Mikołaj w paczce, albo w kapuście mnie znaleźli, albo w ogórkach kiszonych. Nigdy w to nie wierzyłem. Ja powiedziałem, mamo, tak. Dobra, mamo. Ja chodzę do zarówki, mamo, mam sześć lat. Tata wchodził na ciebie, ty tatę obracałaś, tata na ciebie i tak dzieci powstają prym, prym. Nie, ja nigdy w to nie wierzyłem, że ja już chodziłem do Kołbaskowa, do zarówki, do podstawówki, to sprzątaczką fartuszki do góry podnosiłem, bo wiedziałem, co to jest miłość i iskierka nadziei.
Też robiłem takie numery.
Ja też robiłem w zarówce.
Ale nie sprzątaczką.
Ja nauczycielkom te spódniczki do góry podnosiłem w zarówce, w Kołbaskowie. Ja nawet do dyrektorki mówiłem, kochanie, do pedagog, czy ci zatańczyć na stole striptease. Ja też tak robiłem.
To jest hit YouTube'a. Ja sobie usiądę bliżej. Ja tu stoję, nie? Przed panią.
Nie, ja to przyszłem kawkę z wami wypić, kawkę cappuccino.
Ja mam taką prośbę, jak, jak pan nie płaci, to czy mógłby pan opuścić?
Tak, dobrze, idę. Tak, bo y, y, byłem tam w przychodni i pielęgniarka dała mi kawkę cappuccino. Dobrze, idę, idę.
No, dziękujemy bardzo.
Nie ma za co, ja idę jeszcze dzisiaj do Kołbaskowa, do opieki społecznej striptease im zatańczyć. Ja im pokażę striptease w opiece społecznej w gminie, na stole bilardowym. Idę im striptease zatańczyć, stripteaserki im zamówię. Ja im pokażę, że cztery razy po dwa razy, osiem razy raz po raz o północy i nad ranem jeszcze raz. Wyginam ciało śmiało, wyginam nagie ciało i kochanie lubię. Dobrze, do widzenia. Dużo zdrowia i słodyczy pan Tadeusz wam życzy. Do widzenia.
Adres na
Dobra.